Miesiąc grudzień, który jest miesiącem Archanioła Gabriela i dla Was archaniołem prowadzącym. Dla lwów na grudzień jest właśnie Archanioł Gabriel. Archanioł dobrych wiadomości. Archanioł odpowiadający za czakrę gardła, więc za wypowiadanie prawdy, za wypowiadanie się klarownie, za asertywność. Lew jest asertywny, ale tutaj będzie wyjątkowo potrzeba w miesiącu grudniu dużo asertywności. To będzie miesiąc tańca, śpiewu i zabawy, więc możecie być zapraszani do czyjegoś domu, na imprezę, na wyjście, na bal, do jakiegoś domu czyjegoś, na domówkę. Otaczajcie się energią kryształów. Kryształy pięknie dla Was pokazują. Kochani, wizualizujcie sukces. Aniołowie mówią, wizualizacja sukcesu. Czy Wy już widzicie ten sukces, który nadchodzi? Bo niektórzy jeszcze się muszą trochę pouczyć, dokształcić, może i książkę jakąś przeczytać. Tutaj jest poszerzanie wiedzy, nauka, ale też książka i relaks też może być pokazane. Dużo śpijcie, bo w snach będziecie mieli podpowiedzi, będziecie mieli wskazówki od aniołów. Dużo też słuchajcie, mniej mówcie, dużo więcej słuchajcie. Macie też prawo przyciągania. Umiejętnie używajcie tego prawa przyciągania. Umiejętnie z nim pracujcie, bo nieraz może któryś z lwów coś powiedzieć w złą godzinę i też tą złą rzecz może sobie przyciągnąć, więc ważcie swoje słowa, kochane lwy. Uważajcie na to, co mówicie, przyciągajcie w słowach tylko pozytywne, piękne rzeczy. Mogą być też problemy z czakrą krzyżową, więc problemy z kośćmi, stawami, bólami pleców, rwą kulszową, bólami kręgosłupa, bólami głowy, migreną też.